Komorniku, często słyszę pogląd, że głównym produktem Twojej pracy jest zadrukowany papier. To, czego inni nie widzą, to tysiące dokumentów, które przychodzą do Twojej kancelarii. Każdy z tych dokumentów trzeba zadekretować, zeskanować, podłączyć i zanalizować. Jeśli proces ten zajmuje Ci za dużo czasu, pokażę Ci, jak go przyspieszyć. Na początku zaloguj się do Efektywnego Komornika. Następnie wybierz moduł Spinacz. Przejdź do funkcji skany. Możesz teraz czytać zeskanowane dokumenty P D F z dysku komputera. Każdy skan zostanie inteligentnie zanalizowany. Zielone dokumenty oznaczają dokumenty ze znalezioną sprawą. Czerwone – dokumenty, które należy podłączyć ręcznie. W głównej części ekranu zobaczysz treść dokumentu. Na podstawie danych dłużnika, jego imienia, nazwiska, identyfikatorów lub adresu, możesz odnaleźć sprawy, do których trzeba przypisać pismo. Program pokaże Ci wszystkie sprawy dłużnika. Ty wybierasz, w jakich sprawach chcesz podłączyć skan, z jaką datą oraz opisem. Moduł automatycznie doda prezentację na skanie. W tle zostaną sprawdzone i zmienione właściwości dokumentu, który zostanie dostosowany do wymagań e-doręczeń. Po zaimportowaniu dokument natychmiast pojawi się w historii sprawy. Jak widzisz, moduł Spinacz pozwoli Ci szybko i sprawnie podpiąć dużą ilość skanów do spraw, pozostawiając Ci czas na merytoryczną analizę treści. Jeśli uważasz, że to rozwiązanie oszczędzi czas w Twojej kancelarii, skontaktuj się z nami i subskrybuj ten kanał, aby zobaczyć inne sposoby na automatyzację pracy w kancelarii.